Jakby my nie mamy kontroli nad tym, jakie informacje do nich wtedy dotrą.
Powiesz tą informację, do dziecka dotrze, czym jest powódź, no to siłą rzeczy ono się wystraszy.
Mhm. Czyli my nie wchodzimy w tą pozycję, ale nie ma się czego bać. Wszyscy teraz poczuliśmy się jakoś nieprzyjemnie. To naturalne, że się boisz.
Dzień dobry! Witamy się z wami w niestety przykrych okolicznościach przyrody, można powiedzieć, <laughs> ponieważ przyroda spowodowała to, co spowodowała. Chodzi mi konkretnie o powódź, która dotknęła, no wiemy, można powiedzieć, że wszystkich pośrednio bądź też bezpośrednio.
Powódź. Wszystkich? Możemy powiedzieć, że wszystkich w jakimś stopniu.
I właśnie dzisiaj o tej powodzi będziemy rozmawiać. Oczywiście nie będziemy analizować, która tama pękła jako pierwsza i która miejscowość bardziej ucierpiała, tylko oczywiście w kontekście dzieci. Więc zacznijmy. Czy warto rozmawiać z dziećmi o powodzi i czy powinniśmy w ogóle rozmawiać z dziećmi o powodzi?
A jak myślisz, jakie mogą mieć argumenty rodzice, którzy nie chcą rozmawiać o tej powodzi?
Dla mnie też chcą je ochronić, że chcą zbudować im taki świat, że nie ma niebezpieczeństw.
Ochronić. A żeby się nie martwiły. Żeby się nie martwiły.
Tak, no.
Wiesz co?
Chociaż to takie dla mnie jest... Mm, na teraz zadziała, tak mi się wydaje, że teraz to zadziała, a wypłynie jak właśnie, <laughs> jak ta powódź, nie wiadomo kiedy, nie wiadomo skąd, za lat kilka jakąś na przykład traumą do wody, nie?
Mhm. <laughs> Jak ta powódź, nie wiadomo kiedy.
Czy tam do innych rzeczy.
Być może. Wiesz co, ja sobie myślę, że jeżeli my jako rodzice nie porozmawiamy z naszymi dziećmi, to zrobi to ktoś inny.
To zrobi to ktoś inny.
I wtedy
Czyli dokładnie taki sam temat, jak był z wojną.
z wojną. I wtedy nasze dzieciaki, jakby my nie mamy kontroli nad tym, jakie informacje do nich wtedy dotrą. Natomiast jeżeli ta pierwsza rozmowa będzie z rodzicem,
No chyba że ktoś jest taki turbo nadopiekuńczy i właśnie ma kontrolę nad tym, jakie komunikaty do dziecka docierają. Bo wyobraź sobie, no nie, no wyobraź sobie, że masz Kazika.
nie da się aż takiej mieć kontroli. No.
Biedny Kazik to jest najbardziej doświadczone dziecko tego podcastu, ale wiadomo, z jakiego powodu jest Kazikiem. Wyobraź sobie, że masz takiego Kazika, który, którego rodzice chronią przed wszystkim. On nie chodzi do przedszkola, bo w przedszkolu jest zło i tak dalej.
I co, na plac zabaw nie wyjdzie? Radia w sklepie spożywczym nie usłyszy.
No nie wiem, na przykład słuchamy streamingowej muzyki, żeby nie robić promocji komuś.
Nie da się. No ale do sklepu wejdziesz, tak? I już gdzieś tam coś brzdęka z tyłu u fryzjera. Więc naprawdę uważam, że nie da się uchronić dzieci przed takimi informacjami, które są tak głośne i dzieją się w każdym możliwym obszarze. E, wiesz, jeżeli dziecko wejdzie teraz do Lidla, tu, tu, tu nie chcę, nie chciałam robić lokowania, to zobaczy kosz po prostu zbiórka dla powodzian i też zapyta się, o co chodzi.
Albo piętnaście worków z piaskiem przed, nie?
Właśnie, więc jeżeli my...
No tak, ale rodzice jakby dystrybuują te wiadomości i mogą oszukać to dziecko, powiedzieć, a nie wiem, w Lidlu będą budować piaskownicę, nie?
Mhm. Mhm.
Czy a pod Kauflandem, nie wiem.
Ja dalej, dalej będę utrzymywać się przy swoim, że najbezpieczniejsze, co możemy zrobić dla naszych dzieci, rzecz, którą właśnie najbardziej możemy chronić nasze dziecko, to dać mu informację taką na start, którą uważamy za słuszną. Ona będzie dużą albo małą informacją.
Mhm.
Będziemy czekać na dziecięce pytania, czyli też zbudujemy taką atmosferę w tej naszej rodzinie, że jeżeli coś cię niepokoi, o czymś myślisz, to możesz do mnie przyjść i ja ci o tym wszystkim opowiem, a nie po prostu zbyję cię, zbyję? Tru, trudna odmiana.
Jesteśmy na Śląsku, to zby, jocie zbyja.
<laughs> Nie będę cię zbywać jakimś e, krótkim zdaniem, to są tematy dla dorosłych, tak?
Mhm.
Dzieci powinny wiedzieć, że do rodziców właśnie mogą przyjść z tymi trudnymi tematami, więc odpowiadając na twoje pytanie, rozmawiajmy zdecydowanie.
No to jak, jak, jak porozmawiać z nimi i jak pomóc im zrozumieć i przepracować, jakby, no nie wiem, też strach, tak? Bo wyobrażam sobie, że jeżeli dziecko, do, do świadomości dziecka dojdzie, czym jest powódź, że to nie jest, że będzie trochę więcej wody w rzece, tylko że zostanie zalany, nie wiem, dom, plac zabaw, szkoła, inne rzeczy, to że dojdzie do niego, że to jest strach, znaczy no, dojdzie do, że poczuje strach, tak, no to jak się tym zaopiekować jakby już na etapie tej rozmowy, typu, nie wiem, siadam, tak, albo właśnie jak go wzbudzić, żeby go nie, przero- nie przerósł ten strach.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Poczuję, poczuję ten strach. Czyli jak nie wzbudzać tego strachu tym komunikatem? Nie, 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 nie wzbudzajmy celowo strachu, nie, nie, nie. To, to nie tędy droga.
Nie, nie, no w sensie chodziło, nie, chodzi mi o to, że powiesz tą informację, do dziecka dotrze, czym jest powódź, no to siłą rzeczy ono się wystraszy.
Mhm. I okej.
I jakby co, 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 co dalej, nie?
Okay. Co dalej? Co dalej?
Albo jak przekazać ten komunikat, żeby kontrolować ten poziom strachu, który, który będzie narastał, bo na pewno będzie narastał, nie?
Mhm. Poziom strachu. Mhm. Dobra, to ja to rozkładam na dw- dwie połowy.
Muszę ci wtrącić się, bo mamy, wiesz, piętnaście hejterskich komentarzy w historii, tak, w historii tego podcastu.
Że ciągle mi przerywasz, no i dziwisz się?
Ja ostatnio liczyłem, jak składałem podcast, ty przerwałeś mi jedenaście razy, ja tobie cztery. Po prostu twoja, wiesz, aparycja tak bije, że ty nigdy nie przerywasz.
Wróć do wątku głównego.
Do wątku głównego. Mamy niedzielę rano, tamtą pamiętną niedzielę rano, budzimy się, bierzemy Kazika przy naleśnikach, mówię, słuchaj gościu, co?
Mhm. Mhm. W Polsce wydarzyło się coś takiego, co nazywamy powodzią. Czy kiedyś słyszałeś o tym, czym jest powódź? I to jest takie pytanie, które pozwoli nam zbadać poziom świadomości dziecka.
Mhm. No nie, nie słyszałem.
Wiesz, mhm. Powódź jest wtedy, kiedy spada bardzo, bardzo dużo wody i ta woda przestaje się mieścić w jeziorach, rzekach i zaczyna wypływać na budynki i na ulice. To jest trochę tak, jakbyśmy zala- nalali do wanny za dużo wody i ta woda by nam przeciekała na łazienkę. I zobacz, teraz to porównanie,
No to chyba każde dziecko już zrobiło taką powódź w łazience w swoim życiu.
prawda? No właśnie, i teraz zobacz, to porównanie pomaga dziecku sobie wyobrazić, co to jest, jak to wygląda.
Mhm.
I przedstawiamy to na czymś, co dziecko zna. To może być równie dobrze, nie wiem, miska z wodą, do której w ogóle możemy nalać tej wody, zrobić eksperyment. Pokazanie dziecku na tym, co ono już zna, pozwoli mu mieć tego taki prosty obraz, bo w momencie, w którym my powiemy, to jest taka ogromna burza, taki ogromny deszcz, który spada i spada i spada, może spowodować to, że ten strach przed żywiołami właśnie się pogłębi, bo generalnie ten wiek przedszkolny to jest trochę takie, sporo takiego lęku przed żywiołami, burzą, wiatrem, a my tu to możemy jeszcze bardziej podsycić.
Ale to wynika z rozwoju ten?
Tak, z rozwoju, to są lęki rozwojowe. A my tutaj jeszcze to trochę podsycimy, więc nie róbmy tego.
Nie, nie posługujmy się jakimiś abstrakcyjnymi dla dziecka pojęciami, jak na przykład, że wiesz, podniosły się poziomy, jakieś hydro, coś tam, coś tam i wały przeciekły. No bo jakby wał przeciwpowodziowy, no zacznijmy od początku, od tej definicji powodzi, więc mówimy bardzo krótko, tak, że to jest wtedy, kiedy ta woda już przestaje się mieścić, że spada jej tyle, że się przestaje mieścić, pokazujemy to dziecku i czekamy, robimy pauzę. Pauzy w ogóle są super narzędziem w rozmowach z dziećmi, dlatego że one pokazują dziecku: teraz twoja kolej. Pokaż mi, czego potrzebujesz. Teraz my możemy zobaczyć, czy to dziecko zadaje jakieś konkretne pytanie. Wtedy odpowiadamy znowu najkrócej, jak się da, bo dziecko nam swoimi pytaniami i takim dopytywaniem będzie pokazywać, ile jest gotowe usłyszeć, ile tych informacji potrzebuje. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, że nie tylko słuchamy, ale też obserwujemy, czy to dziecko gdzieś posmutniało, czy gdzieś się schowało, czy gdzieś uciekło. Tak? Czy ja troszeczkę obserwuję, jakie reakcje to wywołało.
Czy śpi w nocy?
Czy śpi w nocy. Dokładnie. I teraz jeżeli pojawi się strach, smutek, jakaś nieprzyjemna emocja, to drugim bardzo ważnym krokiem jest znormalizowanie tego. Czyli my nie wchodzimy w tą pozycję, ale nie ma się czego bać. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku.
Przestań, to, to tam zalewa po drugiej stronie.
No, wszystko jest w porządku, naprawdę. I teraz jeżeli widzimy tą reakcję dziecka, widzimy, że tam się pojawiły jakieś trudne emocje, to znormalizujmy je. To znaczy nie mówmy, ale nie masz czym się martwić, nie ma się czego bać, wszystko jest w porządku.
Boże, takie typowo babciowe, nie?
Prawda?
Przestań, przecież nic się nie stało.
I teraz co się dzieje w dziecku? Ono albo ma takie poczucie, coś ze mną jest nie tak, skoro ja to czuję, moje uczucia są nieważne, albo poczuje się oszukane, bo wszystko jest w porządku, a za chwilę zobaczy, wiesz, te straszne obrazki, które krążą w telewizji, w internecie.
Moje, albo moje uczucia są nieważne. Albo wodę w salonie, nie?
Właśnie. Albo co gorsza, wodę w salonie, albo usłyszy nagle hasło ewakuacja, nie?
No bo...
Bo umówmy się, ta woda idzie. <laughs>
No tak, no nie ma na to wpływu, nie?
Tak. Więc o wiele lepiej jest powiedzieć, wszyscy teraz poczuliśmy się jakoś nieprzyjemnie. To naturalne, że się boisz. Można się wystraszyć takiej powodzi. I teraz jest ta kolejna część, której dzieci potrzebują. Dzieci, taką największą ich potrzebą jest poczucie bezpieczeństwa. Więc my musimy pokazać, że sytuacja okej, jest krytyczna, jest trudna, nie negujemy tego, ale od razu dajemy drugą część w naszej wypowiedzi, czyli to, że są tutaj osoby, które dbają o nasze bezpieczeństwo. My, rodzice, monitorujemy, czy miejsce, w którym mieszkamy, jest bezpieczne.
Mhm.
Tak, że my to sprawdzamy, mamy to pod kontrolą i ty nie musisz o tym myśleć. Ale jeżeli będziesz potrzebować wiedzieć, to możesz mnie zapytać.
Mhm.
Jest bardzo dużo doświadczonych osób, które teraz pomagają I dbają o to, żeby wszystko skończyło się tak dobrze, jak tylko to jest możliwe. I tu możemy wymienić tych bohaterów.
No właśnie chciałem zapytać, czy można wykorzystać tutaj autorytet straży pożarnej u takich małych dzieci, tak?
No jasne, że tak.
No bo znaczy jakby strażacy nawet u dorosłych są autorytetem i najbardziej szanowanym za, są bohaterami, to jakby nie ma, nie ma tutaj, wiesz, ani, ani przecinka ten, ale w oczach dzieci są trzy razy bardziej.
Tak. I są bohaterami. Tak, ale w oczach dzieci, umówmy się, trzy razy bardziej.
Właśnie czy można się wesprzeć tym, że spoko, są strażacy, widziałeś, tam słyszałeś, jechali, to na pewno jest wszystko pod kontrolą, a jeżeli oni nie dadzą rady, no bo ciężko super bohatera do...
Mhm. Będzie im za mało rąk do pracy na przykład będą mieć.
Tak, tak, ciężko jednak bohatera z żywiołem zestawić mimo, mimo, mimo wszelkich starań, no to przyjedzie, nie wiem, wojsko pomoże, albo powiedzą, że no sorry, no i wtedy spakujemy się na łódeczkę i odpłyniemy, nie?
Mhm.
Czy tam wyjedziemy.
<laughs> To zaraz do tego <laughs> dojdźmy. Okej, ale powiedziałeś jeszcze fajną rzecz, bardzo mi się to podobało, że jeżeli sły- Dobrze, że jeżeli słyszymy te ijo ijo, to możemy właśnie do tego nawiązać, nie?
Czyli dobrze, że ci przerwałem. Dobrze. Mhm.
Że o, zobacz, słyszysz? Pewnie właśnie jadą pomagać.
Mhm.
To też sprawi, że nie będzie w dziecku ten dźwięk kojarzył się, co się dzieje? Co się dzieje? To jest w ogóle fajny sposób też dla nas dorosłych, żebyśmy my, kiedy słyszymy właśnie te dźwięki syren, nie panikowali.
No
Myślisz tutaj o bliskiej nam osobie? Stąd ten uśmiech.
tak, myślę tutaj tak, stąd ten uśmiech, bo myślę sobie właśnie o mojej mamie kochanej, która jak słyszy właśnie sygnały, tak, słyszy sygnały, to jest o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, co dzieje się, dzieje się.
<laughs> Pozdrawiamy serdecznie moją teściową. A mieszka bardzo blisko strażnicy. Dzieje się.
A my siedzimy i mówimy, nie no, zajebiście, coś się stało, oni jadą pomagać, gorzej jakby nie byli, nie?
Jadą pomagać. I to jest co, coś, co warto robić w swoich dorosłych głowach i w dziecięcych. Przeformułowywać sobie te myśli na o nie, na pewno jest gorzej, skoro jadą, na bardziej pomocną, wspierającą nas, nas myśl.
Mhm.
Super, jadą pomagać. Ktoś nad nami czuwa.
Mhm.
Więc to będzie pomagać i dzieciom, i nam dorosłym.
No, myślę, że dorosłym bardziej, bo też jest w tej całej sytuacji, wyobrażam sobie, że jest jeszcze taki problem, o którym gdzieś tam już rozmawialiśmy w którymś naszym odcinku, że dzieci mają cholera to emocjonalne Wi-Fi, nie?
Mhm. Tak.
No jak ty siedzisz w domu z pełnymi gaciami ze strachu, bo tam do rzeki zostało parę centymetrów, no to one nie mogą być spokojne, nie?
Tak. Mhm.
No my mieliśmy taką sytuację, że jakby no mi się gacie przepełniły, no ja się wystraszyłem i powiedziałem, sorry, jest piąta rano, <laughs> dobra, czwarta rano, yy, uciekamy, nie?
No nasz poranek zaczął się tak. Czwarta rano.
No i nam na szczęście się nic nie stało, ale pięć kilometrów dalej ta woda już zrobiła.
Tak. Tak. No ale generalnie nie, nie był to miły moment, kiedy powiedziałeś mi, masz piętnaście minut, żeby się zebrać i spakować najpotrzebniejsze rzeczy.
Nie był to miły moment. Nie będziemy tego <laughs> rozbudowywać tutaj.
No, już się tak zaśmiałeś ze mnie, to powiedzmy. No, ustaliliśmy, że ja nie nadaję się do ewakuacji, ponieważ ja zaczęłam pakować nas jak na wakacje. To znaczy rolować ubrania i w ogóle. No ale przemilczmy to.
Ale udało nam się dojść do porozumienia i, i uciekliśmy z tego domu.
Tak.
Na szczęście okazało się niepotrzebnie, ale jakby no ja się wystraszyłem i jak tak, ale chodzi mi o to, że No budziliśmy też Franka w środku nocy.
Wiesz, to lepiej w tą stronę, niż przegapić. Tak.
I jakkolwiek bym się nie starał, to na pewno czuł, że ja jestem zestresowany.
Mhm.
Że jest jakby, no jest nerwowo w domu, tak?
Tak.
No bo jak wynosiliśmy jeszcze jakieś rzeczy, jakby coś tam się miało gorszego stać. Zrobiliśmy to najpóźniej jak się dało, ale trzeba było go obudzić. I nie wierzę w to, że on, wiesz, nie, nie odczuł tego, tego, tego stresu.
Na pewno.
Znaczy dał temu, widzieliśmy to paręnaście godzin później, ale właśnie chodzi o to, że nie da się, że jakby, jakby jak to zrobić, żeby, wiesz, no ty chodzisz zestresowany, no to to dziecko nie będzie udawało, że się nic nie dzieje, no bo ono to czuje szybciej niż ty czujesz nieraz stres, nie?
Widzieliśmy to. Kolejnego wieczoru. Tak. Mhm. Tak.
Przynajmniej u mnie tak jest taka sytuacja, że przerwałaś mi, zaznaczam tylko.
Powiedziałeś z kluczową rzecz. Nie da, nie da się udawać, że my się nie boimy. I jeżeli my podejmiemy taką próbę, takie wysiłki, to dla dziecka tym bardziej będzie to trudne doświadczenie, bo będzie czuło taką niezgodę. Widzę, że coś się dzieje, a moi rodzice mi o tym nie mówią.
Czyli takie dziecko powie, mam, mam, mam rodziców debili.
I ja muszę sam, sam sobie tutaj dopowiedzieć. Nawet nie, że mam rodziców debili, tylko ja sama muszę sobie dopowiedzieć, co się dzieje. I teraz to dopowiadanie, ono w żadnej sytuacji nie kończy się dobrze.
Okej.
Nawet my dorośli, jak sobie coś dopowiadamy, to wiesz w głowie, ona na pewno nie jest zmęczona, tylko po prostu już mnie nie lubi i dlatego milczy na przykład, nie?
Mhm. No dla mnie to jest obce uczucie.
Więc tak jak powiedziałeś, nie możemy udawać, że czegoś nie czujemy, bo dzieci i tak to wyczują. To, co możemy zrobić, to pokazać znowu, że ten strach jest naturalny. Więc tak, wiesz co, mogę zachowywać się jakoś inaczej niż zwykle, bo trochę się wystraszyłem. Pierwszy raz jestem w takiej sytuacji. Albo drugi, co niektórzy, tak, bo,
Tak, no.
bo, bo bywało różnie. Ale pokazać ten obszar wpływu, tak? Czyli boję się i wiem, co robić.
Mhm.
Sprawdziłem, jak należy się ewakuować. Wiem już, że jedzie tutaj straż pożarna, która będzie tą wodę odpompowywać.
Mhm. Albo jedziemy w dobre miejsce, nie?
Jedziemy w dobre miejsce, tak?
Bezpieczne.
Jedziemy do babci, gdzie jest bezpiecznie. A jeżeli ten strach, ten lęk, on się nie wiąże z tą sytuacją ewakuacji, jakby bezpośredniego zagrożenia, tylko e, bardziej właśnie z tym takim uczuciem niepokoju w związku z sytuacją w ogóle w, w kraju, to możemy powiedzieć, wiesz co, mi, to co mi pomaga i co właśnie sobie zrobię, bo się tak jakoś poczułam niepewnie, to sobie tak pooddycham.
Niepewności. Mhm. Mhm.
I zobacz, to jest znowu dla dziecka okej, strach jest naturalny i moi rodzice mają sposoby, żeby sobie z tym poradzić, które ja przy okazji mogę naśladować i też się tego uczyć. I wrócę jeszcze, bo ty tak powiedziałeś, ja cię znam i wiem, że to było skrótowe, gdzie powiedziałeś, odpłyniemy sobie na łódeczce.
Mhm.
Natomiast moje ostatnie doświadczenia instagramowe pokazują, że ludzie nie do końca wyczuwają, z czego wynikają niektóre nasze komunikaty, więc dopowiem, okay? Że oczywiście my się tutaj nie śmiejemy z ewakuacji. To nie był żart z twojej strony.
Nie, no absolutnie.
To jest raczej taka bezsilność i bezradność, którą my sobie zamieniamy w humor, bo to jest jakiś nasz sposób radzenia sobie. Ale poruszę to, że to, co może też dziecku pomóc w takiej sytuacji na przykład, kiedy nie tylko teraz trzeba się już ewakuować, tak, ale
Mhm.
Chociaż też, tak, że my możemy wtedy powiedzieć, każdy z nas może zabrać jakąś jedną najważniejszą dla siebie rzecz. Co, co zabierasz ty?
Mhm.
Oczywiście, jeżeli dziecko będzie w stanie podjąć tą decyzję. I to też dziecku może dać takie poczucie kontroli.
Mhm.
Namiastki kontroli chociaż nad tą sytuacją. A to jest coś, czego my bardzo potrzebujemy w sytuacjach kryzysowych. Czuć, że jakąś tę kontrolę mamy. Natomiast jeżeli jest tak, że dziecko słyszy o tej ewakuacji, widziało jakieś obrazy, zna historię, gdzie jego przyjaciele musieli wynieść się z domu.
Tak, a też umówmy się, no my się ewakuowaliśmy z naszej decyzji.
Tak, nikt nas nie budził y, alarmem.
A, a tak, nikt nas nie budził alarmem czy tam syreną, nie wywozili nas strażacy, nie było całego tego zamieszania.
Tak. Po prostu wsiedliśmy do auta i odjechaliśmy.
Po prostu wsiedliśmy i pojechaliśmy tak jak nad morze wyjeżdżamy czasami w środku nocy, nie?
W bezpieczniejsze miejsce. Tak.
Więc jak myślę, że to też jest, to też jest duża, duża różnica w tym.
Tak. Ale wiesz, chciałam powiedzieć jeszcze o tych sytuacjach, gdzie dzieci tylko słyszą o tej ewakuacji, czyli nie dotyczy ich to bezpośrednio, a jednak na przykład pojawia się w nich taki lęk.
Mhm.
Mamusiu, a czy my też będziemy musieli się wynieść z naszego domu?
Mhm.
No i tu nie warto kłamać. Tak?
No tak, no bo jeżeli...
Nie, znaczy, jeżeli ktoś ma stuprocentową pewność, że jego to nie dotknie, no to okej.
Mhm.
Ja nie mam tej pewności. Jakby nie wiem, co się wydarzy. Mam różne scenariusze w głowach, chociaż...
Znaczy myślę, że trzeba być szalonym, że mówiąc, że się nigdy nie będziesz musiał wynieść ze swojego domu, bo...
Nie? No właśnie. Więc możemy powiedzieć, że nie wiemy. Na razie nic na to nie wskazuje. Znowu tak, że my sprawdzamy, monitorujemy.
Mhm.
Natomiast, że jeżeli chce, to może na przykład już teraz zaplanować, co by potrzebował wziąć do swojego plecaka.
Mhm.
Czyli znowu pokazuje, masz na coś wpływ.
Nam tutaj pomogło, nie wiem, czy to jest psychologiczne, czy nie, ale nam z Frankiem pomogło ogarnąć później ten jego strach i lęk o tej powodzi. Przypomniałem wycieczkę nad zaporą, na której byliśmy.
Mhm.
Żeby tłumaczył właśnie stary, po to się buduje takie zapory.
Jak to działa? Mhm.
Czasami one pękają, jak już jest tej wody za dużo, ale dlatego się ich buduje sporo, nie?
Sporo.
Jakby już nie będę wchodził, jak było teraz, czy że ta pękła, że tamta, ale jakby dla, dzie- dla dziecka to jest nieistotne, czy to pękło wtedy, czy to nie pękło, czy ktoś tam odkręcił śrubkę.
Tak. Tak, tak, tak. One są. One są.
Po to się buduje te zapory, że one mają zatrzymać tą wodę.
Zatrzymać tą wodę.
To się nie udało? Jakby
Mhm. Ale jeszcze jest kilka innych, które mamy nadzieję, że to zatrzymają.
tak. Tak. I jakby też moim zdaniem najważniejsze dla takiego dziecka w tej sytuacji jest, powinno być to, że ono jest, jakby przekazujesz, że ono jest bezpieczne i że ty czuwasz nad tym wszystkim.
Tak. Ale nie, że wszystko wiesz.
Ale nie, że wszystko wie. No wiesz, ktoś, kto mówi, że wszystko wie,
Ale wiesz, to może naturalnie wynikać, nie? To, to jak dziecko się przewróci i my mówimy, nic się nie stało, nie?
no tak, też ze stresu, no.
Stąd też nasza dzisiejsza rozmowa, że jakby nie musimy wszystkiego wiedzieć i być tutaj omnipotentni. A nawet jak wiemy, to w stresie warto sobie mimo wszystko zrobić plan i trochę myślę, że ta nasza rozmowa może być, nasza rozmowa może być planem na rozmowę z dzieckiem. Natomiast wiesz, jak powiedziałeś, że nam tutaj pomogło z Frankiem, tak zacząłeś, to ja pomyślałam, że chcesz powiedzieć o czymś innym.
Bo nam w tej nocnej ewakuacji bardzo pomogło to, że dosłownie dzień wcześniej, dwa dni wcześniej, Franek w szkole miał ewakuację, no nie powodziową, tylko ćwicz, taką, takie wiecie, jak to w szkole, wszyscy to przeżyliśmy.
Tak, tak. Mhm. No ćwiczyli, poszedł do nowej szkoły i ćwiczyli ten. Jak to zawsze piątego września.
Wychodziło się na jakiś ogródek przed szkołą i tam była zbiórka. I to nam pomogło w tym, że on znał to słowo i wiedział, że trzeba się szybko zebrać.
Mhm.
Mi to nie przyszło do głowy wcześniej, że to może być pomocne, a tutaj okazało się, że właśnie on super sobie poradził, wręcz właśnie on tak mnie poganiał i pilnował. No tak, no, no, no nie, bój, nie boję się tego przyznać.
No tak, no, no.
No tutaj dziecko sobie poradziło lepiej ode mnie w tej kryzysowej <laughs> sytuacji.
Znowu cię zhejtują, że nie umiesz się ewakuować. Albo się śmiejesz, albo nie umiesz uciekać.
No jestem cała nie taka, no.
Może sobie kup ponton i żyj w pontonie po prostu, nie? <laughs> Mamy już taką sytuację, że to się wydarzyło, tak? No bo jesteśmy już x czasu po, nie wiem dokładnie, w zależności od miejsca, gdzie to wystąpiło.
Mhm. Tydzień. Tak.
U nas ponad tydzień. Jak długo takie dzieci mogą sobie
Mielić to w sobie.
mieli, buforować, tak, mielić, mielić taką te, te, ten stres, tą traumę, nie wiem, może traumę niekoniecznie, ale długotrwałym, nie?
Mhm. Mhm. Trauma niekoniecznie, bo trauma raczej jest e, takim poczuciem e, zagrożenia życia. Ona wynika z takiej sytuacji, w której rzeczywiście zagrożone było nasze życie, albo widzieliśmy, że czyjeś życie jest zagrożone, więc
Mhm. No to dobrze, upraszczając, jak długo możemy sobie, to, to, jak długo to dziecko może sobie radzić z tym doświadczeniem?
radzić z tym doświadczeniem.
I jak, jak to jest normalnie, nie? Że jakby, no bo zakładam też, że wiesz, no w poniedziałek, a dobra, no to było w niedzielę, w poniedziałek już nowy tydzień, lecimy, lecimy, nie?
Mm, nie powiem.
No to tak nie działa.
Nie działa tak. I ja też nie odpowiem ci, ile to może trwać, dlatego że to, to
No to po co ty tu siedzisz? No wszyscy czekają na tą wiadomość.
nie odpowiem dlatego, że nie wiem um, i uważam, że nikt tego nie wie, dlatego że też w ogóle radzenie sobie z kryzysami, z kryzysowymi sytuacjami w życiu, ono ma różne scenariusze i to może być rozsypuje się na kawałki od razu, to może być jestem w takim trybie przetrwania i to jest na przykład trochę coś, co dotknęło mnie, czyli ty mnie wywiozłeś z tego domu, ja zobaczyłam, że wyszło słońce, ty zadzwoniłeś, że, bo ty wróciłeś, tak, na, na miejsce naszego zamieszkania i powiedziałeś mi, Ola, to już jest okej, ta woda schodzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wyszło słońce i miałam takie poczucie, no jesteśmy u mojej mamy, jest dobrze i w ogóle jest, i będzie rosołek.
Będzie rosołek.
I tak naprawdę mnie dotknęło dopiero wczoraj, kiedy pakowaliśmy paczki dla osób, które straciły niemal wszystko. I to był dla mnie taki moment, gdzie ja sobie myślałam, o Boże. Bo nie, nie te widoki tych zalanych e, domów, dróg, nie to, że my nie mogliśmy jeździć autem i, i nie mieliśmy się jak poruszać.
Mhm.
Tak? I to nie wynikało z mojej ignorancji, to wynikało właśnie z przeżywania tego kryzysu. Mój organizm włączył sobie tryb przetrwania, trochę zamroził to wszystko, żeby to udźwignąć.
Mhm.
I dzieci mogą mieć bardzo podobnie, czyli nam się, dlatego o tym wspominam, że może nam się wydawać, że jest wszystko okej i nagle za dwa tygodnie Łubu-dubu.
Łubu-dubu.
Nie? Nam się dziecko rozsypuje, a my nie wiemy dlaczego. Bo nam się wydaje, że przecież akurat z powodzią to sobie poradził świetnie. W ogóle nic nie było po nim widać. Więc
Tak, a za, a za dwa tygodnie no, on jest niegrzeczny w szkole, w przedszkolu.
tak, więc pamiętajmy o tym, że ludzie, a dzieci też są ludźmi. Musi, muszę to podkreślać, wiesz, że to nie jest tak, że dorośli i dzieci mają jakoś skrajnie inaczej. Ludzie radzą sobie z kryzysami na różne scenariusze, na różne sposoby i nie ma tu sposobów lepszych i gorszych.
Mhm.
Tak, no jakbym powiedziała gorsze, no to dobra, te destrukcyjne. Natomiast pamiętajmy o tym, że to może być trochę takie odroczone w czasie, to może być rozsypanie się, to może być nasilenie kryzysu, które, który już był wcześniej. Tak, jeżeli mamy na przykład dzieci szkolne, które już były zestresowane pójściem do szkoły, w depresji i ten kryzys może to tylko spotęgować, albo może się komuś włączyć takie, wiesz, uporczywe, kompulsywne wręcz, dział- wręcz działanie.
Mhm.
Ja muszę robić, ja muszę działać, ja muszę jechać. Jakby to jest super, ale też pamiętajmy o tym, że nie możemy brać ponad siłę i zwracam na to uwagę, że nie, u niektórych to może być bardzo przeciążające, bo to nie wynika z tego, ja sobie radzę, więc chcę pomagać, tylko ja sobie kompletnie nie radzę, więc muszę się czymś zająć. Mus- bo to mi da to poczucie kontroli.
Tak, jak widziałem właśnie dzisiaj na Facebooku mm, taką wiadomość, że skończcie już przysyłać nam kaszę.
Mhm.
Że my już nie potrzebujemy kaszy, że kaszą możemy sobie nowy rynek wysypać, że chcemy łopatę, chcemy gumowce.
Nie chcemy kaszy. Mm. No. To jest też ważne właśnie.
Jakby tak, ja myślę,
Sprawdzajmy, czego ludzie potrzebują.
tak, ja myślę, że to jest też, wiesz, mm, łatwiej jest kupić sto pudełek kaszy i zawieźć cały bagażnik, czy cały karton wysłać.
Mhm. Mhm.
W sensie łatwiej dla, nie wiem, dla ego, dla swojego poczucia, że się coś zrobiło, bo przecież wysłałem cały karton, niż wysłać dwie łopaty.
Mhm. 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 Bo kwota będzie, będzie podobna.
Czy tam jedną łopatę. Tak, chodzi mi o kwotę, będzie podobną. I
Tak, znaczy wiesz, zgadzam się z tobą. Ja też bardzo w ogóle uważam, że w życiu pomoc powinna być celowana. Tak? W konkretną osobę, w konkretną rodzinę, w konkretne potrzeby.
to tak jakbyśmy, nie wiem, dzisiaj, dzisiaj wysłali siedemdziesiąt kontenerów ryżu do Afryki, nie?
Mhm. Nie znając w ogóle tamtej sytuacji.
No jakby wszystkim, no, przede wszystkim co oni ze surowym ryżem robią, nie? <laughs> Nie mają na przykład wody, żeby tego ugotować, nie?
Tak, tak, tak. Natomiast też jakby, wiesz, chcę, żeby tutaj padło, że to, że my sobie w ten sposób radzimy, to też jest okej, nie? Tak jak powiedziałam, każdy sposób radzenia sobie z kryzysem jest w porządku i, i to jest okej.
Nie, no tak, tą kaszę pewnie gdzieś tam wykorzystają, nie? Ale...
Natomiast jeżeli mamy siły, no to sprawdzajmy, czego gdzieś tam ktoś um, potrzebuje. I myślę sobie też tutaj w kontekście właśnie dzieci, że tak jak nam może pomagać to działanie, tak wielu dzieciom również.
Mhm. Angażować dzieci w, nie wiem, w zbiórki, pakowanie paczek.
Dokładnie. Dokładnie. Dzieci często potrzebują fizycznie sobie czegoś doświadczyć, więc y, oczywiście możemy powiedzieć, że zobacz, tutaj robimy przelew i za to sobie tam kupią to, co oni najbardziej potrzebują.
Mhm.
Ale m- może być też dobrze, jeżeli my chociaż kupimy małą zgrzewkę wody i dziecko samodzielnie tą maleńką zgrzewkę, wiesz, półlitrowych wód, żeby udźwignęło, doniesie do jakiegoś punktu zbiórki, czy będzie razem z nami pakować karton.
Mhm.
Dajemy dzieciom poczucie wpływu, poczucie kontroli, poczucie działania. To jest bardzo pomocne. Jest jeszcze coś, co, co można zrobić a propos zbiórek i pomagania. I stworzyłam bajkę Kazik i pomaganie, w której Kazik właśnie pomaga w tej sytuacji powodzi. I to jest taka audiobajka, która tłumaczy dzieciom, czym jest powódź i właśnie pokazuje ten obszar wpływu dziecięcego.
Mhm.
Bajka oczywiście jest, nie powiem, że bezpłatna, bardzo bym nie chciała, żeby była bezpłatna, natomiast yy, można ją sobie kupić przez dowolną wpłatę na Siepomaga. Yy, czyli ja nie przyjmuję tych pieniędzy, ja nimi nie obracam, to nie jest tak, że przekazuję część dochodu. Dokładnie tyle, ile wpłacicie, idzie od razu bezpośrednio na, na konto Siepomaga. Zweryfikowaną zbiórkę, więc wpłacacie dowolną kwotę, a w podziękowaniu ode mnie otrzymujecie tą audiobajkę, której możecie sobie razem z dzieckiem słuchać. Zostawiamy link w opisie.
Tak, i życzę wszystkim, żebyśmy więcej nie musieli
Doświadczać
doświadczać i robić takich bajek.
takich bajek. Ja w ogóle sobie, wiesz co, myślę, że te dzisiejsze dzieciaki mają naprawdę przechlapane. Zobacz, nasz syn jest bardzo małym człowiekiem, ma sześć lat i on doświadczył w swoim życiu pandemii, wojny u sąsiadów i powodzi.
A my co? Ja jestem dorosły i muszę odpowiedzialność za to wszystko brać.
No my też, my też.
To my też mamy przechlapane. Trzymajcie się ciepło i sucho.
I słuchaj.